Obczajcie, jakie czasami się komentarze trafiają. Aż musiałem się podzielić. <laughs> Ha, ha.
Fajny scam, kupujcie, bo jeszcze ciepły. Nie ma to jak mieć ból dupy o to, że po zakupie tego shitu widzisz to samo na AliExpress za osiem złotych.
Podaj link, zanim głupoty napiszesz w internecie.
MotoGlow kropka P L. Sam głupoty gadasz. Większość osób zajmujących się dropshippingiem na YouTubie po prostu kupują je z AliExpress i mówią, że są ich, co słuchasz tych gości na TikToku, co robią filmy typu jak zarobić jeden milion w rok. Życie to nie film, typie. Wyjdź z Matrixa. A poza tym nie będę szukał drugi raz tego ogłoszenia, bo jestem leniwy i mi się nie chce. A poza tym nowe B M W to szrot.
Kupiłem trzy kursy od Andrew Tate i wyszedłem z Matrixa. Teraz to ty w nim żyjesz. Wyjdź z niego, podając mi link do takich obrazów z Chin. Tylko się musisz śpieszyć, zaraz mnie Matrix dojedzie. Potrzebuję twojej pomocy. Daj znać w komentarzu, co o tym sądzisz. Jeszcze jedno, jak ci się podoba to, co robię? Zaobserwuj, daj serduszko.